Bardzo bym Cię prosił, naprawdę, widzów w tym momencie, naucz się na moim błędzie. I opowiem Wam, jaki to był błąd, bo był to największy błąd w moim życiu. Więc w tym momencie powiem Ci, jaki był mój największy błąd w życiu i chciałbym, żebyś się nauczył właśnie na tym błędzie. Tym błędem było szykowanie się do działania zamiast faktyczne wzięcie się za działanie. I zapytasz mnie, na jakiej zasadzie? Na takiej zasadzie, że jak chciałem montować jakiś film, oglądałem o tym, jak montować filmy. Zamiast tego powinienem zacząć montować filmy. Wtedy się nauczę najwięcej. I podczas montażu będę mieć jakieś pytania. Na przykład to, jak to przyciąć, to wtedy wpisujesz sobie na YouTubie poradnik, jak to przyciąć i przycinam samemu. Jeżeli chcę zrobić zadanie z matematyki albo chcę się nauczyć na sprawdzian z matematyki, nie oglądam filmiku o tym, jak zrobić te zadania z matematyki, tylko robię te zadania z matematyki. Wtedy najbardziej się nauczysz, obiecuję Ci. Ale to nie chodzi o to, żebyście robili tylko te zadania z matematyki i nadal jak nie umicie, to próbować je robić i tak robicie je błędnie. Nie. Chodzi o to, żebyście zaczęli robić sobie te zadania z matematyki i możecie włączyć sobie ten filmik obok. Tylko że na tej zasadzie z filmiku zrób sobie to zadanie, później rozpisz sobie to zadanie z totalnie innymi cyferkami i zrób je na nowo bez tego filmiku. I wtedy się dopiero możesz nauczyć. Jeżeli chcesz wystartować kanał na YouTubie, nie myśl sobie o tym, żeby cały czas oglądać, jak wystartować kanał na YouTubie, na YouTubie, tylko zacznij nagrywać, zacznij to wrzucać, zacznij analizować swoje statystyki i w dodatku możesz oglądać te filmy o tym, jak zacząć na YouTubie. Ale teoretyczna wiedza bez praktycznej wiedzy totalnie nic ci nie da, bo przez kilkanaście lat studiowałem, jak działać na YouTubie, studiowałem, jak się mówi, studiowałem, jak przedstawić widzom to, co chcę przedstawić i wiecie co? Chuja z tego miałem, bo tego po prostu nie zacząłem. I kiedy się zacząłem faktycznie uczyć? Wtedy, kiedy nagrywałem te filmy, wtedy, kiedy je montowałem, wtedy, kiedy je wrzucałem, wtedy, kiedy wymyślałem sobie tytuły, analizowałem, co tak naprawdę się dzieje na tym YouTubie, więc zamiast siedzieć w tej fazie, gdzie oglądasz tylko filmiki na YouTubie, jak zostać dobrym piłkarzem, idź na to boisko i na tym boisku zrób sobie, jak zrobić dobry trening i na tej zasadzie z tego filmiku zrób sobie ten zajebisty trening na tym boisku, a nie tylko teoretyczna wiedza. Teoretyczna wiedza ci nic nie da, jak będziesz nadal gruby leżeć w tym łóżku i totalnie nic nie będziesz robić. Nie będziesz się dalej ruszać. Bo to, że będziesz studiować psychologię ludzką, wszystko fajnie. To teoretycznie będzie wszystko w porządku. Ale jak będziesz rozmawiać z pierwszym lepszym człowiekiem o tym, jakie ma uczucia, on ci powie coś, co nie jest z podręcznika i ty jesteś już zagubiony. Ty już nie wiesz, co totalnie powiedzieć. Nie wolno czegoś pić z tego. Za chwilę idziemy do domu. Więc musisz wiedzieć o wiedzy praktycznej i uczyć się na jej zasadzie. Inaczej nic nie zrobisz dalej. Idziemy? Idziemy do domku, bo zaczyna padać. No.